Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam omówić całą linię do nowych czeskich lightów. Jest ona bardzo ciekawa, bardzo interesująca się wydaje, a przede wszystkim dziesiątka, to będzie taki, wiecie, lightcik for fun. Już był odcinek o samym dziesiątym tierze, wiem, ale się powtórzę, ponieważ nie mogłem omówić na serwerze testowym poszczególnych czołgów, więc zajmę się dzisiaj siódemką, ósemką, dziewiątką oraz też tą dziesiątką. Omówię wam perki, które możecie założyć, mniej więcej postaram się wam się doradzić z modułami i tak dalej, i tak dalej. Pewnie część z was się zastanawia, czy udostępnię taki poradnik z perkami, jak cała tam reszta ludzi na YouTubie. Ja mam osobiście troszkę inny plan. Uważam, że to będzie ciekawsze niż po prostu takie na oklep wrzucanie do odcinka wszystkich takich standardowych zestawów. Ja to chciałbym troszkę bardziej rozszerzyć, to troszkę więcej wam opowiedzieć o samej załodze i o ewentualnych zestawach z perkami. Ale przejdźmy może do zestawu właśnie na te czeskie lighty. Także pierwsze co? Będzie to na pewno naprawka jako wasz pierwszy perk. Później, ze względu, że jest to light, możecie dać maskowanie, braterstwo i teraz można na to spakować zwiat na spokojnie. Więc to będzie wasz kolejny perk. Osobiście to mi się bardzo podoba, to będzie jeden z moich na pewno ulubionych perków, ale to już w sumie się powtarzam. Ten perk również jest bardzo fajny, więc to będą takie, wiecie, nasze standardowe. Ale zapamiętajcie sobie kolejne, czyli naprawka, później dajcie to albo braterstwo. Więc to jest pierwsze co. Później mamy atuty właśnie bonusowe, ponieważ to ma tylko 3 załogantów i tutaj tak naprawdę możemy sobie zrobić bardzo dużo różnych wariantów. Ponieważ gaszenie jest fajne, większy zasięg widzenia też oczywiście na takich zwłaszcza niższych tierach będzie bardzo ważne, by po prostu sobie outspotować czołgi, więc to jest ważne. To jest bardzo interesujące, ponieważ tak naprawdę jak spłacicie swoje HP asystą, to później wasze parametry czołgu są poprawione, więc to jest bardzo fajne. I gaszenie, także to taki mój standardowy zestawik będzie na całą tą linię. Będę grał całą, w sensie tą samą załogą na każdym z tych poszczególnych czołgów. Także nic tak naprawdę się tutaj nie zmieni. Tutaj znowu dajecie naprawkę, maskowanie, braterstwo. I tutaj już mamy troszkę większy wybór, co nie? Ponieważ ten wyznaczony cel to nie jest głupie, ponieważ on, jeśli patrzycie tymi widełkami, ponieważ na czołgu postaram wam się to w bitwie pokazać takimi widełkami w kierunku czołgu, to spotujecie go o 2 sekundy dłużej, więc jest ciekawe na lighty. Nie wiem, być może to będę używać, może nie, ale na pewno podoba mi się ten na RNG. Te lighty mimo wszystko są troszkę takie bardziej do robienia damage'u, więc nie wiem, to być może będzie fajny perk właśnie pod takie zwykłe lightciki. Szybsze celowanie i lepsza celność. Uważam, że to są bardzo fajne perki. Moglibyście na przykład zrezygnować albo z tego, albo z tego. Kosztem strzału zbiora. To też nie jest głupie.
Więc ogólnie ja dam sobie takie coś. A akurat tym lightem się troszkę strzela z beta, więc to też nie jest takie głupie. Akurat intuicja nam się przyda na dalszą jakby przygodę z tą linią. To będzie bardzo ważne, by mieć tą intuicję, ponieważ na tym tierze, na szóstym tierze te haki są bardzo słabe, tutaj jest tylko 38 peny, więc ogólnie ciężko je będzie wykorzystać, mimo tego dam tą intuicję, damy sobie szybsze pociski i damy ammo tuning, by wiecie, podnieść sobie delikatnie te uszkodzenie na strzał i średnią penetrację na strzał. Więc to też będzie fajne, ale ogólnie ciężki wybór, co nie, z tym ładowniczym. Tutaj podobnie naprawka, maskowanie, braterstwo. Ponadto możemy dać sobie na przykład pod mobilność, pod gładką jazdę, plus pod jazdę terenową. Dzięki temu nie będziemy tracić po prostu tak prędkości w zależności od terenu. Tutaj będziemy delikatnie szybciej jechać, to raczej nie ma sensu. Ten perk jest ciekawy, ale tylko w momencie, jak wy nie dostaniecie przebicia, tak? Z heka, to wam redukuje ten damage, to uszkodzenie, więc mamy tutaj taki zestawik i myślę, że jeszcze moduły, by was nie zanudzać jakoś specjalnie, zastanawiam się właśnie nad różowymi. Myślę, że cichy układ jak najbardziej bardzo w porządku, można dać to i tak naprawdę aktualnie macie wybór. Albo robicie go bardziej pod spota, jako lighta, albo robicie go bardziej pod po prostu takie strzelanko. Więc tak naprawdę opcji troszkę jest. Ja osobiście bym raczej tutaj wolał go zrobić pod strzelanie. Oczywiście nie będę miał całego zasięgu i to jest bardzo duży minus, ale możemy też spróbować zrobić coś takiego. Spójrzcie, to będzie ogólnie wyjątkowy zestaw. Na wyższych tierach raczej nie będę grać w taki sposób, ale że jest to siódemka, to ta optyka może się przydać do po prostu outspotowania czołgu przeciwnika. Damy sobie tutaj rozkład amunicji. Heków mimo wszystko bym wziął z takie dwa magazynki, ale to jeszcze nie jest aż tak mocny klip jak na tych wyższych tierach. I właśnie pamiętajcie też, że te zestawy duże się odnawiają aktualnie po prostu w krótszym czasie. Więc to jest bardzo spoko, małe gaszenie, także damy rację i lecimy, żeby was nie zanudzać. Jeszcze dam kamo na szybko i mamy już pierwszą bitewkę. Niestety rzuciło mnie siódemką na ósemki i to jeszcze w takim matchmakingu, że mam BZ 176 w drużynie przeciwnej, więc może być delikatny problem. Sam ten magazynek wydaje się dosyć ciekawy, ale to chyba jest taki po prostu pojedynczy jeszcze klip, nie? Nie wiem, jak to wygląda, także się przekonamy w bitwie. Czy to też takim burstem strzela? Nie mam pojęcia osobiście, ale wygląda to jak taki zwykły single shooter, co nie? Ta, jak taka bardziej Skoda, która ma po prostu 5 pocisków po 100. Ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, od którego poziomu tak naprawdę zacznie się, wiecie, takie granko z tym potężnym klipem. No tak naprawdę chyba tylko dziesiątka będzie taka OP. Znaczy OP. Ona jest bardzo sytuacyjna, nie? Więc to też tak ogólnie zależy. Ja akurat do takiego grania to optyka mi się bardzo przyda. Ta, to ma taki zwykły Ej, to ma fajny magazynek. 1.30 reload między pociskami. Ej, jakie to co? Ej, fajne to.
Okej, czyli to jest lajcik, który można porobić sobie fajny damage. Na takich niższych tierach akurat dużo mamutów jeździ. No, widzę tutaj potencjał. Widzę akurat tutaj potencjał. 1,33 między pociskami. Te działko jest też bardzo skupione. Okej. To robi wrażenie akurat. No muszę przyznać, że ten magazynek robi wrażenie. Fajnie to dudni, więc spoko. Mamy fajny tutaj początek linii. Mam niestety spota. Nie mam spota. No to bardzo, bardzo dużego farta mamy tutaj, że nie zauważył mnie między tam, wiecie, dziurami w budynku. I ogólnie co? Cała moja drużyna pojechała na C1, więc koniecznie musimy to przepchnąć, ponieważ zaraz nam wjadą na bazę. Postaram się tutaj jakoś pomóc, ale interesujące to może być lecik, nie? Taki całkiem okej. Na pewno nie będzie jakoś OP, czy coś takiego, ale takie klipowanie co ponad sekundę, wydaje mi się, że fajna opcja. Całkiem spoko. Jest to interesujące dosyć. On też ma klipa chyba. Tak jest, <laughs> tylko że nie trafia. Ale te działo jest celne. Szczerze, jestem w ciężkim szoku, że taki fajny magazynek wypuścili na siódmym tierze. Spoko sprawa. Taka pchełka troszkę z tego, nie? To tak pyrka po 100, ale no mimo wszystko ten damage na siódmym tierze będzie bardzo odczuwalny, co nie? 500 z każdego magazynka w 5 sekund? Nie no, wy więcej troszkę, bo tam mamy 1,33, to troszkę więcej, ale no wciąż. Tak bardzo przyjemnie to klika. Więc fajnie. Ponadto jeszcze wam planuję nagrać odcinek właśnie z linii do K91, ponieważ to dostało tak potężne buffy, że na pewno będzie warto o tym nagrać. Ale tak początkowo to zaczniemy sobie od tego ogólnie. W najbliższym czasie naprawdę szykuje się bardzo dużo ciekawych materiałów na YouTubie. Czy właśnie z wierzchołku drzewa, czy jakiś bardziej tak w stylu poradników. Więc ogólnie będzie się działo. Uj, ale krówka. Dobra, musimy na artę uważać, bo jak mi huknie za chwilę. Nie, Skoda ginę. Nie, nie spodziewałem się, że wychyli mnie się stąd, ale ciekawy czołg. Szkoda, że taka bitwa. Mimo tego zrobiłem 1500. Szczerze, gdybym przeszedł do końca bitwy, to naprawdę byłem w stanie tutaj dużo poklikać. Trzymałem ja na tej Skodzie. Ładnie. Także myślę, że teraz po prostu przejdziemy właśnie do ósemki. Ósemka już chyba zacznie mieć ten taki, wiecie, lepszy magazynek, więc zobaczymy, jak to będzie. Tak, bitewka się skończyła. Coś tam poklikałem, jak na to, że grałem siódemką na ósemki, to bardzo fajna bitwa. I teraz przejdziemy sobie właśnie do ósemki, więc muszę ściągnąć tą załogę do koszar, bądź chyba mogę tak przerzucić z tego co pamiętam, tak. Mogę to przerzucić w taki sposób, niestety będziemy musieli to przeszkolić za golda.
Żeby nie stracić tutaj, wiecie, perków i całej tej reszty, więc moja załoga, perki zostają takie same jak na poprzednim czołgu. Myślę właśnie, czy też nie wziąć tej staby wentylacji optyki, ponieważ na ósmym tierze to też może być dobry zestaw. Się zobaczę najpierw, czy nie miałbym przypadkiem full view range'u już z tą wentylacją, bo jeśli bym miał, to wziąłbym cichy układ. Może to być tak na styk. Więc sprawdzimy najpierw z cichym układem. Ja ogólnie lubię tak grać lightami, zwłaszcza takimi lightami, gdzie jednak pyrkam tak bardziej po damage, że daję właśnie bez optyki gram, daję ten cichy układ i wentylację, by być maksymalnym ninją. I zobaczmy, czy mam już ten zasięg widzenia. Mam ponad 445 metrów, czyli optyka nam już nie jest potrzebna, od ósemki można grać taki zestaw. I tutaj już macie te pociski. Tutaj już macie te potężne pociski, te heki, które zadają tak dużo uszkodzeń. Ponadto, no i myślę, że tak głównie będziemy używać sobie heczków i apeków. No, myślę, że z Golda to mało co poklikam, ponieważ ten damage tutaj jest no bardzo mały, ale zobaczymy, jak to się buja. Szczerze, ten czołg wygląda tragicznie, <laughs> ale może w bitwie będzie może w bitwie to będzie jakoś lepiej chodzić. Już kolejną bitewkę, tym razem na mapie po zmianach, także ciekawy test będzie już na serwerze live i mamy właśnie tutaj tą nową mechanikę, także zobaczymy, na jakie czołgi będę w stanie to wykorzystać ten magazynek. Uważam, że na takie medy czy coś na spokojnie tym powalczę, ponieważ penetracji tutaj mamy 163 do 152, na Goldzie mamy tutaj 217, to jest tak ok. I te heki mają tylko 37 peny, także no z heczków na pewno będzie trzeba się postarać, ale jestem bardzo ciekawy, jaki to właśnie damage na klipa. Jak to w ogóle... Nie no, ten czołg <laughs> obrzydliwie wygląda. Jak taki, nie wiem, nie wiem do czego to można porównać, ale na pewno ta maszynka zyska jakiś w najbliższym czasie przydomek. Także <laughs> interesująca sprawa. I właśnie tutaj zmienił się też ten teren. Więc aktualnie nawet granie na medach, czy granie lightem w taki sposób będzie wyglądało troszkę inaczej niż dotychczas. Z tego co widzę, to Wargaming nam zrobił taki ala przejazd, nie? Że tędy możemy tak w miarę bezpiecznie przejechać sobie bez otrzymania żadnych uszkodzeń. Nie zobaczyłem, ile to ma pocisków dokładnie w magazynku, ale no, jeśli by to zadawało tak po 600 uszkodzeń na klipa, to naprawdę mógłby być to mocny lajcik. Ktoś się zapyta pewnie, dlaczego taki zestaw, nie? Że czemu tutaj właśnie mam stabę, mam wentę i czemu cichy układ, gdzie jest optyka, gdzie jest CVS? No a ja tak gram właśnie lightami. Jeśli oczywiście chcielibyście tymi lightami grać jakoś bardziej pod spota, możecie.
Ja was do niczego no nie zmuszam, by grać w taki sposób jak ja. Uważam po prostu, że jest to najlepszy zestaw akurat pod te dane maszynki. No i że bardzo fajnie się buja, ale aktualnie i tak jestem krzakiem, nie? I właśnie po to jest ten cichy układ, bo czasami no mimo wszystko tym lightem i tak trzeba się gdzieś zatrzymać, zwolnić, ale ogólnie bardzo działko przyjemnie tutaj chodzi. Może być to interesujące, fajne, ale przede wszystkim chciałbym złapać, wiecie, jakiś taki papierowy cel w stylu Skorpiona i zafundować mu tam kilka heków. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie chodzić, ale no aktualnie takie troszkę czekanko tutaj, co nie? Bo nie ma zbytnio możliwości. Elciven i mi tak zginął, bo chłop się rozbił. Nie się bardziej utopił. Pytanie, co te medy robią, nie? Jeśli te medy dostaną spota, czy na tej części mapy, czy gdzieś tam przyjadą, to myślę, że wtedy coś zrobię, ale aktualnie to taki luzik, taki typowy chillin. W ogóle mam dla was też fajny materiał w najbliższych dniach. Tak myślę, że nie wiem, może weekend się pojawi? Ponieważ tam graliśmy sobie dzisiaj Pluton z właśnie kumplami na 3 batchaty i powiem wam, że to taką rzeźnię robi. Po tych zmianach te batchaty są tak potężne, że ogólnie fajny materiał powstał z tego. Co my tutaj mamy? Czy on tym lightem będzie chciał uciec? Mam nadzieję, bo to jest darmowy damage dla mnie. Nie wiem, czy lightem przebije lighta, więc stąd tak troszkę, wiecie, nie przeładowałem tych po prostu haków, ale bardzo szybko to się ogólnie pozbyło tych wszystkich pocisków z magazynka, więc no niezłego klipa to ma. I myślę, że to może być nawet mocne. Właśnie jedyne co, to się zastanawiam nad tym, czy byłbym w stanie tym lightem przebić lighta z haków. Bo to by bardzo dużo zmieniło. Dzięki temu bym mógł na pewniaka wyjechać gdzieś na bok czy coś takiego i go po prostu dobić. Ogólnie na ISA 6 by się przydała jakaś delikatna taka presja. Z drugiej strony. I gdzieś tutaj może być Skorpion też, nie? To jest lightcik. Dawaj go, tak o, wessany. 770 uszkodzeń. Szczerze? Fajna może być ta ósemka. Bardzo ciekawe to może być. Troszkę dziwne jest dla mnie tylko to, że nie ma czołgu premium, co nie? Że nie wypuścili czołgu premium 8 tieru właśnie do tej linii, jak zawsze wypuszczałem. Podobnie było w sumie z polską dziesiątką, nie? Z tą linią do błyskawicy, że też nie wypuścili tam premki. To jest ciekawe. Nie rozumiem troszkę tego, ponieważ zawsze ludzie sobie kupowali te premki, by po prostu szkolić załogę, co nie? Ale dobra. Postaram się złapać Skorpiona, bo bardzo mnie to interesuje. Ile będę w stanie zadać z heków, tymi właśnie nowymi hekami w Skorpiona. Skorpionito, pytanie też, gdzie on jest. Także delikatnie tutaj będzie trzeba pokombinować, nie?
Gdzie on może być tym skorpionem? Albo na tej półce, albo... Nie, Renegade'em. Co ty robisz? Chłop na bazę cofnął. Rozumiecie to? Oj, kij. Miałem taką dobrą misję, a szkoda, że taka bitwa słaba. Nawet nie sprawdziłem, szczerze, jak ten czołg chodzi, ze względu na taką słabą grę. O, szkoda. Mam nadzieję, że dziewiątym tierem to troszkę lepiej będzie wyglądać. Szkoda, szkoda takiej gry. Tragedia, szczerze. I niestety bitewka tragiczna, ale chcę wam też pokazać te gorsze gry, żebyście zobaczyli, że ja też mam takie randomy, <laughs> bo jak patrzę, w jaki sposób niektórzy piszą, że mówią, o, jakie to już bitewki fajne, ojej, o, kurczę, świetne tutaj gry, oj, źle mi się kliknęło, to mam dosyć. Także wstawię też taką bitewkę. Czasem się zdarza i ogólnie ten czołg wygląda na bardzo duży jak na lighta, co nie? Jest ogromny. Więc ciekawe, jak to będzie wyglądać. Wrzucę dokładnie takie same moduły jak właśnie na jego poprzednika, jak na ósemkę. Damy tutaj może jeszcze dyrektywę na wentylacji właśnie, by wydłużyć sobie ten właśnie view range. I myślę, że na tych perkach, które wam pokazałem na początku odcinka, możecie tak naprawdę zagrać na każdym tierze w tej linii. Tutaj ma już lepsze haczki, ponieważ 50 penetracji na 9 tierze. Myślę, że haków będziemy używać. Mniej pocisków. Myślę, że golda raczej mało, mało co będę klikać z golda. Damy więcej apeków i damy więcej haków. I lecimy w taki sposób. Bardzo przyjemny czas skupiania przy okazji. Jeszcze tylko camo i mamy to. Także lecimy. A więc tak, mamy już bitewkę i tak naprawdę mamy tutaj dwie opcje. Albo zagramy sobie na polach ryżowych, albo zaryzykujemy i pojedę na heala. Zastanawiam się nad healem, że to będzie bardzo ryzykowne, tak myślę, ponieważ no mają właśnie też te dwa magazynki. Właśnie zauważyłem, że ogólnie po tym update'cie jest taki wylew, czy tych właśnie czeskich lightów, czy na przykład batchatów. Bardzo, bardzo dużo tego jeździ, więc jest ogólnie grubo. Ale no co, ostatnio zazwyczaj praktycznie na każdym odcinku, jak dostawałem tą mapę, to grałem pola ryżowe, więc no zaryzykuję teraz i pojedziemy na tego heala. O, tutaj jest jakiś batchat AP po buffie. Bardzo mnie nie interesuje ta linia do batchata. Grałem tym batchatem właśnie jak to wyszło, czy nawet na stronie, że testowałem, to tak mieli. To tak potężne było. Dobra. Wiedziałem, że nie ma sensu przejeżdżać na heala, skoro oni i tak go nie zajęli, a dostałbym tylko więcej uszkodzeń. Więc przejechałem sobie tutaj. Przekrosowałem sobie w to miejsce i tak naprawdę no, będziemy mogli pokombinować, co my tutaj możemy zrobić. Myślę, że kilka opcji na pewno się znajdzie.
Na pewno kilka opcji będzie. Jakbym tutaj jakiegoś lecika złapał, czy coś takiego. Mam spota. Ale to chyba przez to, że dostałem po prostu żarówkę na 50 metrów. Być może to jest kwestia tego. Bardzo bym nie chciał, żeby jakiś chatek przejechał do mnie. Ponieważ to raczej ja planuję zrobić taki manewr flankujący im na plecki. O, już jedzie. Patrz. Pan i władca. Pan i władca tym czeskim lightem. Ogólnie wizualnie ten light jest dosyć, dosyć interesujący, nie? Ale jakoś tak dziwnie jest, nie? No jest taki dziwny. Jest wielki. Przez co troszkę go nie czuję, nie? Ale tak poza tym całkiem fajna maszynka się wydaje. Ten jest stokowy. Nie, we dwóch tutaj jadą do mnie. Ja bym na Kunze Panzera się ulał. To też jest ciekawa opcja. No i ogólnie na tym polega troszkę ten light, nie? Że tak gdzieś wjeżdżasz, rozjeżdżasz. Takie śmieszne to, nie? Dziesiątka mi się na przykład bardzo podobała. O ile tej całej linii nie czuję, w sensie podobała mi się ta siódemka. Siódemka była fajna, a tak poza tym tej linii raczej nie czuję tak do grania po prostu bitew losowych. To jest okej, nie? Uważam, że dyszkę jest warta uwagi, jeśli właśnie szukacie takiego czołgu do pogrania for fun typu, tak by albo złapać jakąś lodówę, czy jakiegoś grilla, czy coś takiego, nie? To po to ten czołg jest fajny. No jest akurat przyjemny. Zrobiłem tutaj niezły desant ogólnie w tej bitwie. <laughs> Także jest grubo. Ale no nie mogłem przetestować w żadnej z tych gier tych hacków, więc wielka szkoda. No a mimo tego ten czołg mieli, nie? Wjeżdżając tak na plecki, to ładne tubki to jest, nie? 700 uszkodzeń takim magazynkiem. Czołg ciężki, sporo, sporo to jest. Nawet jak na dziewiątkę, bo sama ta dziewiątka ma tylko 1200 HP. Co? Tak mało? To też jest ciekawe, nie? Że medy ósemki mają tyle HP, co ten light. Kolejny magazynek 910 i to jest bardzo dużo damage'u. Jak na takiego smroda właśnie, który nie ma HP kompletnie, to naprawdę to doi. I myślę, że to jest po prostu kwestia wykorzystywania takiej okazji, co nie, w bitwie. Że gdzieś tutaj o papierowy czołg jest, to cyk, mamy tą intuicję, przełączamy pociski w niecałe 3 sekundy na heczki, wjeżdżam, rozjeżdżam. I to jest taki w sumie plan na granie tym czołgiem, taka taktyka. Troszkę takie granko YOLO to jest mimo wszystko, więc raczej to nie jest maszynka pokroju, nie wiem, czy RHM, czy nawet te setki, gdzie wy po prostu będziecie kroić stabilny damage w każdej bitwie. To tylko raczej to tak bardziej jest losowe, co nie? Jest patony tank, którego też tutaj skroimy.
Fajnie to kroi, w sensie daje miodu. Akurat jak gdzieś na bok się dorwiecie, czy coś takiego, to naprawdę będzie odczuwalne ten damage, te uszkodzenia w dziewiątkę za 900 HP to jest bardzo dużo. Także uważam, że całkiem fajna bitewka nam tutaj siadła na tym potworze. Top damage nawet. Także przełożymy sobie tutaj na szybko moduły i zagramy dziesiątką. Dziesiątka jest akurat bardzo interesująca, jak mogliście właśnie zauważyć po takich, wiecie, moich jeszcze filmikach z serwera testowego, to naprawdę to kroi. Właśnie takie czołgi jak Grille, czy albo EFO, czy coś takiego, to jest bardzo duże kontra. I myślę, że po prostu zagramy z takim samym zestawikiem właśnie jak na właśnie dwóch poprzednikach. Testowałem ten zestaw między innymi na serwerze testowym i całkiem fajnie to chodzi, także myślę, że ja to sobie ustawię i polecimy po prostu z bitwą, by wam nie I mamy ostatnią bitewkę 10. tierem. Całkiem spoko mapa, ponieważ Ehrenberg osobiście lubię. Całkiem przypadam akurat za tą mapką. Można tutaj bardzo fajnie zacząć sobie bitewkę. Jednak jest to mimo wszystko mapa na czołgi ciężkie. Postaram się pojechać na prawo. Ja zawsze tak lubię z tego dołu zacząć sobie bitewkę z prawej strony. Z góry raczej gram mniej więcej gdzieś z tej pozycji. Z dołu granie tej flanki jest bardzo w porządku, ale raczej z góry nie jestem fanem. Także i bardzo lubię tam zacząć tak bitwę, dać jakiś, wiecie, darmowy damage i później może ewentualnie przylatować. Wiecie, takie ogarnięcie początkowego zamysłu jest spoko, by mieć jakiś tam plan, ale jednak później to też jest wszystko zależne od reakcji. Także no, jutro prawdopodobnie na kanale pojawi wam się odcinek o tym, jak właśnie omawiam perki. Tylko że to nie będzie takie omawianie perków na oklep, że po prostu o, tu perki nowe, tu to, tu tamto, ten to robi, tu tamto. Tylko wam pokażę już takie buildy na daną klasę, ponieważ na każdą klasę, na przykład na medy, macie też trzy różne podklasy. Ponieważ są medy takie, wiecie, bardziej szturmowe, są medy do snajpienia i są też medy, które gra się gdzieś tak, nie wiem, być może bardziej na drugiej, trzeciej linii. Bądź bardziej pod spota, nie? Więc tak naprawdę tych możliwości jest sporo. I jak możecie zauważyć, no w tej bitewce się dzieje niezłe Kongo. Niestety nie mogłem sobie zrobić żadnego takiego entry damage'u, przez to muszę delikatnie wycofać. Ale też miałem bardzo dogodny timing. Spójrzcie, jak Tekara podjedzie delikatnie wyżej, to myślę, że mu wpakuje cały magazynek. Taki mam plan. I go kroimy tutaj. Caluteńkiego. I jeszcze dostaliśmy asysty ponadto, także bardzo fajnie. I tak samo planuję wam zrobić materiały o lightach, bo lighty też tak naprawdę można podzielić na lighty pod damage i na lighty pod spota. I też na lighty takie jak TSLT, jak was uczyłem, które mogą być troszkę pod spota, I troszkę po damage, ale ogólnie taki bardzo zbalansowany zestaw można zrobić. I podobnie będzie z czołgami ciężkimi. Planuję właśnie też zrobić odcinki, że czołgami ciężkimi będę grał, wiecie, różne trzy zestawy perków, ponieważ no tak się gra. Mamy hateki, takie typowe mamuty jak Maus, które tankują i które potrzebują tych perków, wiecie, żeby się odnawiały wam zestawy. Są też hateki takie jak E5, by robić bardziej damage. Są też czołgi ciężkie takie bardziej papierowe, nie? Coś w stylu MX-a 50B, także no ogólnie takich materiałów poradnikowych będzie bardzo dużo. Wszystkie buildy wam rozpiszę na pewno, więc tym nie musicie się przejmować, ponieważ no postaram wam się pomóc. Od tego jestem. Mimo wszystko na tym YouTubie, by wam pomagać maksymalnie. I powiem wam, że troszkę mnie kusi, by się ulać akurat po tego lighta. No nie zdążyłem go złapać. Brakło mi troszkę, ale bardzo mnie tutaj kusi, by właśnie wjechać tak prawym, perfidnie po tego Ebra i no i go całkiem skleić. To jest totalnie głupie. I ogólnie no nie róbcie takich rzeczy, a lecz muszę, no. Sorry, lecz muszę, bo się uduszę. I ogólnie to są właśnie te hacki w tym czołgu, że wjeżdżanie na prawym raczej nie ma większego sensu. Wy musicie dobrze się na bok dostać i wtedy wpakować tego klipa. <laughs> Ale no mimo tego Eber skoczy na one shocie, więc jest beczka. Stąd właśnie ten light też nie jest taką perfekcyjną kontrą na Ebrę. Mówi się, że on bardzo dobry tam na Ebrę, bo wiecie, bo tutaj po gąsienicach wali, to to, to tamto. To też no nie jest tak do końca, nie? Ten lightcik mi się wydaje, że to jest większa kontra na takie czołgi jak właśnie EV Loduwa czy jakieś grille niż właśnie tak na jakieś Ebry. Być może na RHM-a, chociaż tego też nie jest jakoś bardzo łatwo przebić. Mimo wszystko tam musicie celować. Także tak to wygląda i w taki sposób ja to widzę. Ale właśnie z perkami myślę, że wam fajne materiały będę w stanie stworzyć. I to spotuję, spójrzcie, więc mimo że nie mam takiego zestawu full pod spotowanko, to jakiegoś tam spota zawsze nabiję. No bo jestem lightem, nie? Więc tak to wygląda. Jest tutaj jakiś bocik, którego stworzyłem 661. To naprawdę nie jest mało damage'u. To jest, powiedziałbym, że bardzo dużo nawet. Ej, jak na lighta. Oj. Ła. Ginę chyba. No, żyję. Progetto miał na mnie przestrzał, jakiś właśnie dobry. I jeszcze nawet Karo się ustawiło. Przestawiło się tutaj pod nas. Nieźle, nieźle. Także taka bitwa, taka typowy average. Ogólnie na Twitchu mam taki cel na subskrypcję, bo teraz też są zniżki na suby. I jak dobijemy cel, to będziemy widzowie markować właśnie te czeskie lighty w jeden stream prawdopodobnie, więc gdyby ktoś chciał te czeskie lighty w boju zobaczyć w moim wykonaniu, I jeszcze markowany w jeden stream, to zapraszam, by nam po prostu dobić, w sensie pomóc dobić ten cel. No i taki to był odcinek. Tak to była bitewka. Nawet niezła. Mam nadzieję, że wyrobicie sobie opinię na temat tych lightów dzięki temu, że nagrałem wam ten materiał, ponieważ no jest całkiem okej, nie? Jest całkiem okej ta linia, całkiem przyjemnie się tym gra. No mimo wszystko należy jednak traktować te czołgi jak takie trolle, nie? Typowe. To nie są maszynki, by robić tym damage, by robić tym spota. To jest taki troll tank bardziej. Chociaż mimo tego zrobię 5700 spota. Miałem też farta, bo się ulałem po tego jak zwierzak. Nie róbcie tak, naprawdę nie uczcie się po takich moich sztuczkach. Także dzięki wielkie za odcinek i jeśli materiał wam się podobał, łapeczka w górę koniecznie i do zobaczenia jutro. Siemano.